Mroczna modlitwa. Część pierwsza. Początek tajemnicy. W małej, zapomnianej wiosce, gdzieś na skraju gęstego lasu, stał stary, kamienny kościół. Był to budynek tak stary, że jego mury zdawały się być przeżarte przez czas, a witraże dawno już straciły swoje barwy. Mieszkańcy wioski rzadko wspominali o tym miejscu, a już na pewno nikt tam nie zaglądał po zmroku. Przez wieki krążyły plotki, że miejsce to było nawiedzone, a w nocy słychać było szepty modlitw, które z pewnością nie pochodziły od ludzi. Młoda studentka historii, Anna, przyjechała do wioski na wakacje, chcąc odpocząć od miejskiego zgiełku i jednocześnie zebrać materiały do swojej pracy dyplomowej o średniowiecznych świątyniach. Miejscowi ostrzegali ją, aby unikała starego kościoła, ale ciekawość wzięła górę. Pewnej chłodnej nocy, zaopatrzona w latarkę i aparat fotograficzny, postanowiła zwiedzić opuszczone miejsce. Część druga. Tajemnicze odkrycie. Kiedy Anna weszła do kościoła, powietrze było zimne i wilgotne. Jej kroki odbijały się echem od kamiennych ścian. Każdy zakamarek zdawał się skrywać mroczne tajemnice. W kącie, za ołtarzem, znalazła stare księgi i zwoje. Jeden z nich przyciągnął jej uwagę, był to ręcznie pisany modlitewnik, pokryty dziwnymi symbolami i starożytnymi zapiskami. Nie mogąc powstrzymać swojej ciekawości, Anna zaczęła czytać na głos jeden z tekstów, choć język, którym był napisany, był jej zupełnie obcy. Nagle poczuła, jak temperatura w pomieszczeniu gwałtownie spada, a światło latarki zaczyna migotać. Z zewnątrz dobiegały ją odległe szepty, które stawały się coraz głośniejsze. Część trzecia. Koszmarna wizja. Nagle wszystko wokół niej zaczęło się zmieniać. Ściany kościoła zdawały się poruszać, a z cieni wyłaniały się postacie o wykrzywionych twarzach, jakby cierpiące w wiecznym bólu. Anna nie mogła się ruszyć, jakby jakaś niewidzialna siła przykuła ją do miejsca. W głowie słyszała modlitwy, ale ich słowa były zniekształcone, jakby wypowiadane przez gardła istot, które nigdy nie były ludźmi. W pewnym momencie poczuła, jak coś zimnego dotyka jej ramienia. Obróciła się i zobaczyła starca w zakrwawionych szatach kapłana. Jego oczy były puste, a usta wykrzywione w szaleńczym uśmiechu. Zaczął mówić w obcym języku, a jego słowa zdawały się wypełniać całe pomieszczenie ciemnością. Część czwarta. Prawda objawiona. W momencie, gdy Anna sądziła, że nie wytrzyma już dłużej, wszystko ucichło. Znalazła się z powrotem w opuszczonym kościele, ale coś było nie tak. Spojrzała na swoje dłonie i zobaczyła, że są pokryte krwią. Przerażona, wybiegła na zewnątrz i zaczęła krzyczeć o pomoc. Mieszkańcy wioski znaleźli ją nad ranem, błąkającą się po lesie. Nie pamiętała, co się dokładnie stało, ale jedno było pewne, starożytny modlitewnik zniknął, a na ołtarzu kościoła znaleziono świeżo złożone ludzkie serce. Anna została zabrana do szpitala psychiatrycznego, gdzie przez lata próbowała odzyskać swoje zdrowie psychiczne. Epilog. Ostateczne odkrycie.
Kilka lat później młody historyk, przeglądając archiwa, natrafił na zapiski dotyczące tej wioski i starego kościoła. Okazało się, że kapłan, który kiedyś tam posługiwał, był oskarżony o odprawianie mrocznych rytuałów i składanie ofiar z ludzi. Został zabity przez mieszkańców, a jego duch miał nawiedzać kościół, czekając na kogoś, kto dokończy jego dzieło. Anna, choć nigdy nie wróciła do normalności, była ostatnią ofiarą tej mrocznej modlitwy. Modlitwy, która nigdy nie powinna zostać wypowiedziana.